Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi i mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Ludzie, którzy słuchali tego, co Jezus mówił, jego mowy eucharystycznej, mieli takie przekonanie, że go doskonale znają, że mają o nim całe mnóstwo informacji, znają jego rodziców, jego genealogię, jego historię, jego charakter, temperament, wszystko o nim wiedzą. Ale nie mają wiary. I ostatecznie nie mając wiary, kompletnie Jezusa nie rozumieją. Nie doświadczają tajemnicy tego, skąd On tak naprawdę pochodzi, kto tak naprawdę jest Jego Ojcem. Nie mają wiary, bo Go nie słuchają. Może być tak w naszym życiu, że przychodzimy co tydzień albo nawet częściej na Eucharystię, że doskonale Jezusa znamy, doskonale wiemy, kim On jest, przychodzimy na Eucharystię. Możemy mieć gdzieś tam w środku, w głębi nas takie przekonanie, a czym nas On może jeszcze zaskoczyć? Co nowego może nam dać? Tymczasem Jezus zaprasza nas dzisiaj do nowości, do doświadczenia tego, że On zawsze jest większy niż nam się wydaje, że zawsze jest tajemnicą, którą musimy na nowo odkrywać. Tylko po prostu musimy zacząć Go słuchać, uwierzyć w to, że jest On kimś więcej niż tylko jednym z ludzi, których doskonale znamy. Że jest Bogiem, który otwiera przed nami ciągle nowe i nowe horyzonty. Tylko musimy w Niego uwierzyć.